Tytuł Sicarios, artysta El Rico, beat, Perish Beats, album brak. Realizacja wokali El Rico. Kurwa, multitalent ty. Raper, realizator, Mixi Master, Drip Mati, to już wiadomo, że nie dobrze. Tekst El Rico i Frickson, to we dwójkę pisali. Grafika El Rico, montaż El Rico. No i kurwa, i zoba. I wszędzie tu jest. No. A czemu tak późno się dowiaduję o takim arcy... <coughs> Znaczy ja wiem, że to będzie na, najprawdopodobniej kurwa poniżające, dlatego chcę się delektować chwilą. No. Jak będzie słabe, lecił mod? Dobra, Grio. Jak będzie to słabe, to zabieram ci moda. Skoro tak chcesz, to okej. Comic Sans, Paint.
Myślałem, że będzie tragedia po pierwszej nutce. Teraz sobie chodzę z logiem Elrico na bluzce. Ja nie gadam o pieniądzach, bo to jest po prostu nudne. Gdy robię nutki, to agresyw albo luźne. Jestem na
Dobra, kurwa, ile ty masz lat, kurwa, jedenaście? Ile ty masz lat, stary? <laughs> Czemu? Czemu, stary, masz dziesięć lat, kurwa, i nawijasz nutę Sicarios? <laughs>
mapie, na globusie i na snapie. Kiedy ja idę daleko, to ty sobie wstajesz. Mimo gościa gadki żyję sobie tu w trapie. I jeszcze do tego nutki na Spotify tu dodaję. Wyjdę sobie z domu i omówię wszystkie plany. Wcześniejsze nutki to były sobie plamy, plamy. Kiedyś nie byłem sobą, ale dziś zmieniłem plany. A teraz Sicarios, z auta wysiadamy. Witam serdecznie, wchodzi Elrico, jest niebezpiecznie. Buja ten beat, że auto się trzęsie. Bujam ten beat, a ty portki trzęsiesz. Boisz się. I to w sumie dobrze, bo pamiętaj, Sicarios
Jeszcze, jeszcze zajebał, kurwa, wers Minimajkowi, kurwa. <laughs>
Mewa przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy. Witam wuja, mógłbym dostać uk na czacie, wyrwałem jakiegoś losowiaka na czoło.
E, nie, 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 ty nie możesz. Mm. Muszę na szybko zrobić jedną rzecz. Dobra, jest. Dobra, musiałem to na szybko pobrać, żeby ten, żeby mi nie skasował w międzyczasie. <laughs> Będę miał to na dysku do końca świata.
ma zawsze dobrą formę. Idę sobie dalej i ciągle patrzę przed siebie, a ty myślisz, że ja jadę Audi albo Mercedes i w sumie dobrze. Może kiedyś tak będzie, a póki co to idę sobie dalej przed siebie. Myślałem, że będzie tragedia po pierwszej nutce. Teraz sobie chodzę z logiem Elrico na bluzce. Ja nie gadam o pieniądzach, bo to jest po prostu nudne. Gdy robię nutki, to
Ale dobra, bo ja tu wyczułem pewną hipokryzję, stary.
Bo z jednej strony mówisz, że patrzysz przed siebie, a tutaj na tej płycie, na tej okładce pisze look behind you. To trzeba patrzeć przed siebie czy za siebie? Bo to jakby jest to niespójne dla mnie. No.
Agresyw albo luźne, jestem na mapie, na globusie i na snapie. Kiedy ja idę daleko, to ty sobie wstajesz.
Trzeba patrzeć wszędzie.
Mimo gościa gadki żyję sobie tu w trapie i jeszcze do tego nutki na Spotify tu dodaję. Myślałem, że będzie tragedia po pierwszej nutce. Teraz sobie chodzę z logiem Elrico na bluzce. Ja nie gadam o pieniądzach, bo to jest po prostu nudne. Gdy robię nutki, to agresyw albo luźne. Jestem na mapie, na globusie i na snapie. Kiedy ja idę daleko, to ty sobie wstajesz. Mimo gościa gadki żyję sobie tu w trapie i jeszcze do tego nutki na Spotify tu dodaję.
No.
Pląs.
Stary, jesteś takim raperem, że mój shot zrobił więcej wyświetleń. Sentino odpowiada na spokojnie Nitro i tłumaczy zachowanie. Nitro Sentino, oryginał trójkąta, historię Sentino, gangsterka, pistolety. Sentino został porwany przez Niemców. Dobra, Elrico. Zostałeś dodany do listy O G. No. A tą nutkę jeszcze sobie jakoś wy, wy, wy ten, wykorzystamy w przyszłości. Czemu ten gówniak ma tu moda? Chłopie. Bo nie było, bo, bo nie było hejtu po pierwszej nutce, a teraz ma Elrico na bluzce. No. Za ile ustajesz to jako nutkę donata od dyszki? Mm. Oferty. Oferty.